Sałatka z tylu składników, że sami nie wiemy, co tu jest, więc oglądajcie po prostu. Kolorowa, słodka papryka.
Papryka.
Papryka?
Papryka.
Papryka.
A co to, a co to? To mango.
Do sałatki?
A czy ty jesteś mądry?
A czy ty jesteś piękna?
Oj. <laughs>
Shaker, shaker.
Party maker.
Pokrojone mięso z kurczaka i piersi do mieszanki przypraw z czosnkiem kolorowym i jakimś zajebistym czosnkiem ostrym i grillowym.
Pium, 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 pium.
O. Wspaniały pikantny olej, tylko nie olejcie siebie i wlewacie go sobie na patelnię. Tak wyciągnijcie trochę, bo tutaj są takie fajne rzeczy, żeby to miało smak trochę, a że to jest rodzinne, to to trzeba, wiecie, tak mniej przypraw potem.
O, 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 o. O, ale ostro.
I tak dwie i pół piersi pokrojone w kostkę, przyprawione, zrzucamy tutaj, wiecie, bo grill rodzinny, dużo trzeba. Css. I to będzie się smażyło z cybulką taką czerwoną.
Jeszcze nie włączę.
Pokaż cybulkę.
Ale już nie ma czasu. Nie ma, nie ma, jest czas.
Jest, cybulka czerwona. Koniec. Gdy mięso z cybulką się smaży, zajmij się tym, co ryja parzy. Tylko wyjmij te gniazda, bo to dziadki poumierają. Part dwa, powrót mango.